Hej, z tej strony Boa Kociciel i dzisiaj z Kacperkiem lecimy na grotę. Witaj się, kolego.
O, ziomek leci. Siomka, siomka.
Ogólnie Kacperka słabo słychać,
Nie, tutaj leci jednak.
ponieważ jego mikrofon jest... Nie ma mikrofonu, dlatego gadamy, gada przez telefon, nie ze mną, więc no niestety trochę tak słabo. Ale no co zrobić?
Ej, tu serio nikt nie leci. Ej, mega.
No jest, ale ja mam czasami takie bugi dziwne. Ogólnie... O Jezus Chrystus. Pomysł na dzisiejszy odcinek to po prostu gramy, nie?
Gdzieś tu zginął, to ja się wkurzyłem.
Ale ja mam majma. No czemu to się nie przykleja do niego?
Ogólnie nikt nie przyleciał, bo
No, możesz go przeszukać.
to jest nasza miejscówka była, a i widzowie, od razu wam mówię, że a właśnie Krzysiu, ty tutaj sobie testujesz tego, a ja, o, mam tego, CM-a.
Tak, ja dzisiaj testuję miniguna. Ała! To boli!
Jezu, jaki lód!
Fajnie.
Boże! Ja ci zaraz pokażę, co tu jest, a ja mam same fioletowe rzeczy. I snajperka zielona, mega. Nie, no ja kocham tą grę.
Ale ja mam aima normalnie. Jezus Chrystus. Cię powinien zostać nowym mongralem.
Gdzie jest ten gościu? No ja go rozpierdzielam teraz. No, ale where are you?
No.
Gdzie on jest?
Są coś goście?
Nie, ale gdzie jest ten Eminem?
Nie wiem, ma przecież ten, na mapie pokazane. Kurde. Bym miał... Daj mi spokój.
O ty kurde.
Głupi ty.
18 HP, pozdro.
Ała! To się z tamtymi... No daj mi, ja też chcę popatrzeć na tego ziomka, no. Na tego Eminema twojego całego. O, co tu robi Jugu Jugu Jugu? Jugu Jugu.
Zabijam kolegę.
Gdzie jest ten Eminemo?
No i proszę bardzo, ty tutaj rób co chcesz.
No dawaj mi to! Dawaj to! No oddaj.
Proszę bardzo i ja już kończę grę.
Jak kończysz grę?
Już mogę ci to... O, i następna snajperka, spoko, pasuje.
Co ty, jak kończysz grę?
Ja otworzę tego sejfa.
Jak kończysz grę? Co?
Nie no, w sensie jakby ja już ci oddaję wszystkie moje itemki i po prostu wiesz.
Lecisz robić swój challenge.
A tak serio to po prostu daj mi wszystkie itemki do snajperki. Ej, dopiero teraz zaczynam grę.
Muszę się przebrać, chwila, muszę się przebrać.
Po co?
No, żeby sobie skrzyneczkę otworzyć.
Aha, legendarny RPG, spoko.
Mogę pożyczyć?
O, lama. No jasne, ja biorę tylko snajperki. Mi daj wszystkie snajperki.
No, okej. Ciekawe się bawić. O, Scarrington. Ciekawie.
I piszcie widzowie w komentarzu, jeżeli możecie, jaki jest według was najlepsze połączenie. Wiecie, na przykład minigun plus, nie wiem, coś. Albo na przykład minigun plus pompa, czyli P90, no.
Ogólnie oglądałem sobie ostatnio u Jacoba,
No. Kto by się spodziewał u Jacoba?
że jest double pompa nowa. Że to jest ta nowa, te dwa pistoleciki i pompa.
Masz jakieś ammo do SMG-ka?
To podobno działa jak double pompa.
Masz ammo do SMG-ka?
A ty masz ono do pompy?
Do pompy? Na pewno coś się znajdzie.
Znaczy nie do pompy, tylko do snajperki.
Oj, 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 mam dużo.
Tutaj. Czekaj, dwie czy trzy snajperki?
Tutaj leży.
Chyba wezmę trzy.
Tutaj leży, tutaj leży. Tu.
Gdzie? O, dzięki. Chyba wezmę trzy snajperki. Możesz wziąć jedną, to ty potem dasz jeszcze.
Kurde, tak się zastanawiam, co wziąć. Muszę pompę jakąś. Jest jakaś pompka? Pompczysław?
Czekaj, dwie czy trzy snajperki to się bardziej opłaca?
Ej, masz jakąś pompę? Jakiś pompczysława? Miałeś?
Nie.
Kurczę.
No dobra, no to co? A i nawet strefę mamy, zapowiada się ta gierka.
Pan Pompczysław porządku pilnuje. Dobra, to grałem bez pompy, widzowie, dzisiaj. Challenge bez pompy.
Ty masz minigana, to jest prawie jak pompa. Tu masz pompę. Znaczy jakby może nie jak pompa, ale jest tak samo mocno na blisko.
Dobra, po co mi pompa? Regenerują go. Dobra, chodź, wychodzimy z tej groty, lecimy zabijać ludzi, nie?
Znaczy tak samo
Bo odcinek musi być ciekawy.
wychodzimy z tej gry, spoko.
Co?
Bo powiedziałeś, że wychodzimy z tej gry, no to jakby git.
<laughs> Co ty gadasz?
Ziomek chyba.
Gdzie?
Kroki.
A to boty!
Jak stąd wyjść niby teraz?
Ej, bo tu snajperkę, ej, bo tu możesz tutaj heavy sniper kupić, nie?
O, no i git. Tu Jaminem za mną chodzi.
Nie, to tam za macy możesz kupić. Dobra, chodź, idziemy na ludzi.
Poczekaj, na początku bierzemy jeszcze sobie ten helikopter. Gdzie ty niby mogę jedną heavy snajperkę kupić?
No raczej. Poczekaj, czekaj. O nie, przecież...
Gdzie mogę heavy snajperkę kupić?
O! O! Przyznano mi dostęp.
Gdzie mogę? Gdzie jest ten automat?
Tutaj. Gdzieś, nie wiem gdzie w sumie. Chwila, już ci mówię.
Where automat?
Czekaj, bo on tutaj gdzieś był, już nie wiem, kurde. On był gdzieś tutaj, chwila, gdzieś tutaj on był chyba. Tutaj, o! Tutaj. Tutaj masz heavy sniper.
No dobra. Dobra, i kupujemy sobie jedną czy dwie? Jedną na razie.
Po co ci dwie? Dobra,
No bo ja gram dwoma snajperkami, ja gram same snajperki.
zapraszam do zabawy, panie. Zapraszam do zabawy.
Aha! Ciekawie, ty będziesz miał same spamujące rzeczy, nie? Będziesz najbardziej wkurzającą osobą w tej grze.
Ale ja nie chcę, ale... Kurde, bardzo dobra, dobra, zrobię to. <laughs> Ej, będę miał rakietnicę.
Wiesz, jak się wczuwasz w to
Ej, dobra, dobra, dobra. Ja będę taki wkurzający. Czemu bijesz go?
No dobra. Dobra, czuję, że dostałem prawa autorskie.
Czemu prawa autorskie?
No wiem za co, no bo w końcu wiem. To jest z tej muzyki Eminema. Dawaj, lecisz do góry. Eminem się teleportuje, nie? W ogóle wiesz co? Z moich broni ja mam leczenie, ja mam rakietnicę legendarną. No oczywiście miniguna i SMG legendarnego. <laughs> Jeden taki wkuwający.
No, spamujący Krzysiek.
<coughs> Wkuwający Krzysiek.
Przesiadam się, poczekaj.
Gdzie ludzie? Ludzie?
Weź tu steruj.
Kacper. Lecę!
Weź tu spamuj.
Gdzie oni są? Ja nie umiem lecieć.
Dostał 110, a ja też dostałem.
W dół, w dół, w dół, w dół, w dół. Lecimy w tego ziomka. Spamujący Krzysiek!
Dostaję zaraz drugi.
Gdzie jest drugi?
Czekaj.
Where is this?
Daj mi chwilę.
Where, where?
200, 126.
Bum, bum, bum. I wiem.
S.
Aha, a to ciekawe się bawi.
Został porobiony.
Miał jakiegoś biga, bo chętnie bym się napił.
No. I gościu ma snajperka, do mnie z pistoletu strzelał. No ja wezmę miniki.
Zawsze możesz mi dawać ten ammo, wiesz do czego, nie? Do moich SMG-ków.
Do snajperki? No dobra, ale chwilę, bo mam refula.
A masz do rakietnicy, masz do rakietnicy, bo wiesz, ja mam tutaj zestawienie mocy.
Proszę bardzo. A masz biga?
No właśnie nie, też bym potrzebował trochę.
Ja mam bigi, ale dobra, bo myślałem, że może masz, to bym sobie uzupełnił.
A nie, możesz sobie to wziąć, możesz sobie to wziąć, bo ja mam max.
Weź to na chwilę. Weź to na chwilę. Chociaż na jakiś czas.
Ja tego też mam maxa.
Ammo do snajperki?
No. Gdzie jest nasz helikopterek?
To będziesz pożyczał. To ty sterujesz czy ja?
Bo ja nie wiem, gdzie ja go zaparkowałem.
To ty sterujesz czy ja?
A. Ja. To się pięknie steruje.
No dobra, ty steruj.
No dawaj! Dawaj!
Wyobraź sobie, że nagle ziomek sobie idzie po prostu po mapie i tu nagle dostaje nagle jakiś 126 i potem jakiś minigun się spamuje. Ziomki następne.
Gdzie? Strzelaj!
Tam. Strzelam, ale ciężko.
Czekaj, ja go helikopterem porobię.
No, aha. Nie dostał, aha.
Oj, oj. Smutne.
To ja chyba z tego helikopteru to nie będę strzelał, bo to ciężko jednak jest.
Aha. Biedny helikopter.
Powinien być jego teammate.
Biedny helikopterek. Ajajaj. Chodź, no, chodź, chodź.
A on ma mało HP, to dawaj czymś innym.
No nie, trudno. Rozbije się, to trudno.
Czekaj, bo to jest jego gościu na pewno. Tu. Jestem pewien. Ty weź helikoptera, ja będę autem jechał.
Pewny?
Bo ciężko się strzela z tego helikoptera.
Gdzie?
Tu gdzieś jest na bank ten ziomek. To się założę.
Ale przecież on był sam, ten ziomek.
Aha, dobra.
No nie pamiętasz?
Nie, no ja nie widziałem, bo tego z rakietnicy wysadził.
Przecież umarł, nie? O, czak, jugu, jugu. Napiję się.
A tą, masz apteczkę?
Mam aptekę.
Ostrzela się ktoś.
Mam apteki. No, a co?
Leczymy helikopter, gdzie jest najbliższe ognisko?
<laughs> Nie leczymy. Dawaj, wsiadaj, Kacper!
Jak jeden strzał.
Kacper! Kacper! Kacper!
Ja nie chcę spaść z takiej wysokości.
Ziomki!
No, mówiłem. Wystarczy jeden strzał, już nie żyjemy.
Oni mocni są. Dostaną tą rakietę, nie dostali. Kurde, kurde, czekajcie.
Nie żyję.
Czemu? Tyły jeszcze mamy? Jezus Chrystus.
Bo mnie ścięło.
Aha. Kurde, mogę im wziąć tą pompę. Dobra, spadam, nara. <laughs> Potem ci zrespię, może. No, że to spadam.
Spoko.
Spadam. Widzowie! Widzowie, na ratunek!
Goni cię.
No chyba nie. To nieźle, nieźle tego użył. Ja spokojnie tego uleczę.
Podchodzi cię. Haja, haja, haja wiesz.
No nie! Kurde! Dobra, widzowie, dobrze było. Ale minigun jest OP i tak, nie? Fajny w miarę.
Gotowe.
No,
To teraz gramy snajper.
oceniam, widzowie, oceniam ten mitycz na <laughs> śmieszny. Śmieszny mityczek, choć mogę wziąć pomperkę, nie? Bo trochę, no tak średnio. Ale no,
Słabo.
pa, pa! A i właśnie, oceniam to na 3, na mitycznego Chug Juga, czyli bardzo dobrze. No, pa, pa!